Jak wiecie, w C S dwa czasami jest ciężko dostrzec osobę na dalekiej odległości, a tym bardziej jak wystaje mu tylko głowa. Więc postanowiłem przymontować lupę ze szkłem powiększającym i teoretycznie ten problem powinien zniknąć. Więc przejdźmy do osi czasu i stwórzmy stanowisko. Do stanowiska posłuży nam taka oto butelka, którą postawię o tutaj, a w tą butelkę wkładamy naszą lupę. I tak się złożyło, że nasz celownik znajduje się w samym środku lupy. Więc gdy jesteśmy już gotowi, możemy iść zagrać nasz pierwszy mecz na lupie. A jakbyście zastanawiali się, w jaki sposób ja wam to będę nagrywał, <laughs> to właśnie w taki. <laughs> Ej! O chłopie, nie? Ale czuję, że na Diglu jestem taki mocny, że to... Aj, aj, aj! Wiesz, co jest problem, nie? Ja nie widzę, kto ginie i ile osób zostało generalnie, bo mi zasłania telefon. Kur... O Jezu! Może być, może być! Mogę gadać, gram na lupie, stary. Nic leży! To, to ja zabiłem, prawda? Jezu, ja nie widzę, bo mi... Zróbmy więc szybką analizę, dlaczego ja nie widziałem tego gościa na ławce. Jeśli się przyjrzycie, to obramówka tej lupy znajduje się idealnie w miejscu ławki. Jak widzicie, właśnie za tą lupą znajdował się gość. I to jest właśnie jeden z minusów grania na tej lupie, że strasznie ogranicza nam widoczność. W międzyczasie, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, sprawdź stronę C S G O Skins. Na stronie znajdziesz mnóstwo skrzyń do otworzenia. Jak ktoś ogląda mój drugi kanał, to dobrze wie, że moją ulubioną skrzynią jest Elegant Case. Sprawdźmy więc, ile moja ulubiona skrzynka odda mi na pięć otworzeń. Oddało, zabrało, zabrało, oddało, zabrało i niestety zabrało. I bonusowa też oddała. Także no lubię tą skrzynkę. Tworzenie bitew na skrzynki, mnóstwo giveawayów, a jeżeli dropniesz kilka gorszych skinów, to możesz sobie wymienić na lepszy, bo jest wymieniarka na stronie. I co najlepsze, raz dziennie możesz otworzyć darmową skrzynkę na stronie. Jeżeli chcesz sobie zagrać na stronie, to pamiętaj o moim kodzie mrcek, za który dostajesz dwa i dziesięć złotego na start oraz dziesięć procent bonusu przy każdym doładowaniu. Ważne jest, że na C S G O Skins pojawiają się również regularne eventy, gdzie możesz zdobyć dodatkową walutę. Więc kod mrcek i serdecznie polecam. Oto nam idzie, jak chodzi podwójna lupka, nie? Nie, to nie działa, to nie działa.
Under, one under, one under.
A cię.
What are you doing, bro?
Ale ja nic nie widzę przez tą lupę, co ja mam kupić, kurwa? <laughs> Czekaj, mam pieniądze na A W P? Nie mam, to muszę, kurwa. Ej, nie stać mnie! Oj, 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 nie chodzi dobrze ta snajperka na tym, na tej lupce. No nie, no nie. A, <laughs> bez kitu. Nie wiem, czy to wyłapaliście, ale ziomek z mojego teamu miał cheaty. Widać to dokładnie w tym momencie po tym strajfie, którym zrobił. Naturalnie nie da się tego wykonać. Zresztą w następnej rundzie to tylko potwierdził. Więc pozostało nam dać tylko reporta. No niestety tak wygląda C S dwa. Woohoo! Na koniec gry przynajmniej coś zabiłem. Yeah!
Próbował przebić.
Mam go, chłopie, kurwa.
To znaczy, możesz teraz iść, ja tu teraz.
Śpi. O, chłopie, nie na tą lupę, kurwa, takie numery, człowieku.
Ale mu wylupiłeś.
<laughs> Co ty, kurwa, pierdolisz?
On mi w skoku się zajebać teraz.
Leży.
Pizda.
Z- Ze snajperką C T trzymam. Chłopie, gdzie, kurwa? To nie, kurwa, na longu?
You are my sunshine.
A.
Nice.
Drop. Rzuć M-kę.
Co chcesz?
Drop na M Q, пожалуйста, блядь.
Okej. No co, wygrałem ten mecz, nie? I po tych meczach pomyślałem sobie, że muszę iść pograć deathmatcha. Troszkę sobie pograłem, spróbowałem wyczuć sensa, na jakim gram oraz postanowiłem przepiąć telefon na klatę, bo na głowie mi trochę zawadzał i ciężko mi się przez to grało. No i teraz myślę, że jestem gotowy wejść na trzeci mecz i w końcu dobrze zagrać.
Jeszcze mam F.
Dawaj miły wyjeżdżamy.
No pomóżcie mi!
Spokój, no.
Przy, przy, przy pałacu leży. Ole, dostałem kurwa w biegu, ja! Jeszcze schody.
Dzięki.
Luz, stary.
Ja nie mam
Tam leży.
Dwóch na dole.
Pałac.
Nie, na chuj mu na to
Masz pi?
Dobra.
C T.
Ja daję, uważaj, daję smoka na
Heaven leży.
Wyszłem do prawej na rampę.
C T. Biało. Heaven leży.
Nie, chodźcie, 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 chodźcie.
Kon, wyszedł, kon, side, pod smoke, smoke, smoke! I w tym momencie pojawił się mały problem, bo chciałem pograć więcej matchmakingu, żeby zrobić jeszcze więcej akcji. Ale niestety, jak widzicie na klipie, C S dwa jest aktualnie w takim stanie, że w każdym meczu był cheater. I było to po prostu nie do zrobienia. Więc postanowiłem, że zagram jeden na jeden z Woolite'em. Ale Woolite będzie grał na długopisie i zobaczymy, co jest lepsze, moja lupa czy jego długopis. Jako że Woolite był gościem, mógł samemu wybrać mapy, na których będziemy grać. A zagramy dwie mapy. Pierwsza mapa to kotkowy aim, na którym mamy digla jak rakietę, a kałach to model kota. A jak ktoś z was myślał, że Woolite wybierze normalne mapy, to pozdrawiam. Wiesz co, problem jest taki, że ja widzę tylko to, co widzę w lupie ogólnie, nie? <laughs>
Aha, bez kitu, no tak. O kurwa.
Oj, dobra, ziomek, na hedziki to ty ze mną lepiej nie jedź, bo ja tu wiesz. Ahaha, hedzik maszyna, hedzik maszyna.
Kurwa. O kurwa! <laughs> Jest. No. Dobra, łatwo.
Oj! A najciężej to jest w ogóle cię zauważyć na początku rundy, nie?
<laughs> Krecik.
A, schowałem. A, ale hedzik!
Skubany.
Akurat tam byłem wcelowany.
O! O! O!
A, już myślałem, że ci heada dałem.
O! <laughs> Jest.
Ej, wiesz co jest pojebane? O, pojebane jest to, że na tej lupie w ogóle sensa nie czuję, nie?
Co?
Kompletnie.
One tap? Ha, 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 ha.
O!
No nie.
O! Na drugą mapę Woolite wybrał Backroomsy. Zresztą zobaczcie sami. No dobra.
Ale tu ciemno jest, kuźwa, co się dzieje?
Ej, dobra, ty masz lepiej teraz, bo ja tylko lupą widzę przed siebie. <laughs> Dobra, ty masz lepiej, jeszcze nie mów mi, że kampisz.
Co? No nie, nie, chyba się mijamy po prostu.
Nie kampisz? No kurwa, <laughs> jo!
A to my już gramy, o kurwa. O kurwa.
<laughs> Widziałem cię, widziałem cię, panie kolego. Kurwa!
Ej, ej, kurwa, cię pojebało!
Gdzieś ty jest?
Gdzie ty jesteś? Nie no, gdzie jesteś?
No gdzie ty jesteś?
Ty gdzie?
W piździe. O!
Ała! O! O! Ale mi zajebałeś, chłopie, pchena przez ścianę!
Where are you?
Jest!
O, jak się... No nie.
To jest najgorszy jeden na jeden, jaki grałem! I na koniec zagramy sobie na serwerach społeczności, czyli na retake'ach. A to po to, żeby spróbować zrobić jeszcze kilka fajnych akcji.
Mam pewność siebie, to praca i dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami, tyle fal. Nie mogłam więcej już dać z siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie świecę, jestem jak drogowskaz. Kiedy przybrana tsunami, gram trasę i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Dorzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. No bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana w uśmiechu ubrana, taki mam mood.
To było całkiem niezłe nawet.
Choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to kędziara, choć taka sama, to mam nowy look.
Ale spray!
Dzisiaj nie czuję się sama, pod stopami mam cały świat. Żyję jak Hannah Montana, pasję przyjaciół i dobry vibe.
Stary. Jeszcze jeden, pa, chłopie.
Teraz wybudzę się z rana, dzwoni telefon, bo dumna jest mama.
Ja mam W P na pistolecie, lupę mam. Chłopie, z lunetą biegam, do kogo?
Czekam, aż znajdę swój balans, jestem gędziara i będę to miała.
Do kogo? No.
<laughs> Mimo że czasem było mi ciężko, nie patrzę na te dni. Te sytuacje zostaną gdzieś za mną. Na dobre złe dni. Lubię te chwile, gdy rośnie mi tętno. Razem dłużej trzymają to tempo. Chodzę od rana w uśmiechu ubrana, taki mam mood.
No, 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 no.
Kolejna zmiana, ja to kędziara, choć taka sama, to mam nowy look.
Teraz tak, tak.
Chodzę od
Patrzcie, jak macie taką lupkę, to ogólnie duel z C T to jest najprostsza rzecz na świecie, nie patrzcie. Mówiłem? To akurat jest mega proste. Tu się wceluje w longa. Jeszcze raz, teraz white pick. Bracie, nie masz szans, ja mam powiększenie, brachu. Podejdziemy sobie, bo ja się nie boję. Otóż to. No, ja wam panowie mówię, no. Korzystajcie, korzystajcie, <laughs> póki legalne.
Potem ujebane palce.
Longa.
Stary leży najebany na wersalce. Stara serce sobie tu na tarce.
C T czyste.
Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwę, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi w siatce.
A moja opinia jest taka, że jest ok.